Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
No i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w bardzo, bardzo dziwną grę, która nazywa się P K X D.
X D.
Yy, I z tego, co widziałem, na jakby na stronie sklepu Play wygląda, jakby to była jakaś podróbka Robloxa?
Mega. Tak, ale zauważyłem, że ona jest jakby mega, mega popularna. Ona jest chyba na czwartym miejscu w tym.
I ogólnie bardzo dużo osób w to gra i jeśli wy też w to gracie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, a my dzisiaj zrobimy sobie postać i spróbujemy coś zrobić w tej grze, bo jakby nigdy w życiu jeszcze nie widzieliśmy ani żadnego grania w tą grę, ani filmiku, nic zupełnie, więc...
Tak. Absolutnie. Mhm, żadnego odcinka. Mój drogi, czy możemy zrobić gaenali?
E... Możemy zrobić gaenali, możesz być, patrz, zielona.
Nie chcę być zielona.
Możesz być biała.
Zielone włosy chciałabym mieć.
No dobra.
Poczekaj. Mam, no skórę, proszę bardzo, białą jak ściana.
Proszę bardzo.
Nie, zobacz, tu jest ten, koci... Yy...
Gdzie? Oto?
Tak, albo tu są te kocie... O te...
Albo tak?
Ojejku, które? To jest...
To jest, to jest, to jest cute.
Ba, to jest bardziej kocie, a tamto jest bardziej królicze, wiesz?
Chyba że są jeszcze fajniejsze, poczekaj. Mamy tutaj e, jakieś oczy dziwne.
Okej.
Dobra, to jest chyba spoko, co?
Nie. Poczekaj, ale ja chcę być kotem, czy ja chcę być królikiem? Bo zobacz, tutaj są te królicze.
Możesz być kotokrólikiem. I dostaliśmy właśnie dwadzieścia coinów za coś, nie wiem na co.
Nie, bo... Nie wiem, może dlatego, że <laughs> gramy w grę. Poczekaj, w takim razie włosy, mój drogi, zostawiamy kota.
Okej. Włosy.
O nie, ale...
Ale mamy...
Mamy chyba, poczekaj, idź na dół, szukamy zielonych włosów.
To jest takie... A nie można ich pokolorować?
Szukamy zielonych włosów! E, no nie wiem, zobacz, chyba to jest jak w Robloxie. Po prostu musisz kupić jedne.
Takie zielone, aha. Ojoj.
O, słabo. A pokaż mi te...
O te?
No, spróbuj. A te niżej? Zielone? Ojej. Ojej, chyba te najbardziej.
O te?
No...
Kurczę, jakby były takie zwykłe, o takie, tylko że w kolorze.
Tak, tylko że zielone, prawda?
Nie da się ich zmienić koloru.
No, niestety chyba.
No dobra, to w takim... Chyba że chcesz być na przykład...
Księżniczką. No mogę być księżniczką, to be honest.
Albo tak?
Nie, mogę być tamtą księżniczką, tamta mi się bardziej podobała.
O ta?
Tak, a poczekaj, pokaż mi jeszcze tą na lewo, tutaj z tą kokardką.
E, o ta? To jest ta z Disneya.
Tak, ale to też jest ta chyba z Disneya, ta tutaj z tym.
Mhm. To, czy to...
Nie, ja chcę mieć tutaj, ta jest brzydka moim zdaniem, weźmy tą, która ma tiarę.
Okej. O ta?
Tak, dokładnie ta.
Dobra.
Zobaczmy teraz w takim razie dalej e, ubrania.
Powiem tak, szału nie ma, jeśli chodzi o ilość rzeczy.
Naprawdę, to prawda.
Eee,
Co dalej? Poczekaj, mamy dwadzieścia jakby tych kryształów, tej premium waluty z jakiegoś powodu.
więc na, na, jedno ubra- na jedną koszulkę starczy.
Nie, albo tutaj są, zobacz, ta, za monety. Za monety też coś znajdziemy.
Okej, są jakieś obrazki.
O nie!
Uuu.
<gasps> Ja wiem, które już dla mnie będzie.
Ta?
Tak, pokaż. Um, idź niżej.
A, a, a co z rękawami?
Idź niżej. No po co mi rękawy? Po co komukolwiek rękawy? Przecież mogę tak chodzić tak samo. Zobacz, tu jest całkiem dużo rzeczy.
O, pupi, pupi, pupi. Możesz, możesz być policjantką.
Wracając. Nie chcę być policjantką, chcę być czymś uroczym, ale niestety chyba...
A, a na to już nie mamy pieniędzy.
Nie, prawdopodobnie to jest, yy, wiesz, jakiś może level.
Nie, mamy. Jakieś wyższe poziomy, no dobra.
Tak, ale wiesz co, jednak mi się nie, nie podoba do końca ta... Y, a pokaż może inne um, koszulki, które były wcześniej.
Okej.
O ta, spróbujmy tą. To, to wyglądam jak ty, kurde, z długimi włosami.
Troszeczkę.
Bardzo!
Eee, to może... Znowu dostałem coiny za coś. Za, za, za bycie w grze się dostaje pieniądze?
Najwyraźniej, słuchaj, tak to wygląda.
A to?
To.
To?
Ale, ale to, to będzie, to wydajemy wszystkie nasze kryształy.
No to musimy sobie poradzić.
No dobra, to zobaczmy, czy są do tego y, jakieś spodnie ładne.
Okej. Okay.
Ojejku.
Może jakaś...
O, tu jest ta spódniczka, ta taka czarna, ta taka czarna. Ta, tak, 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 tak.
O, taka? Okej.
Wyglądam super, naprawdę. Tylko czy uda nam się to kupić w ogóle, wiesz?
Czapki? Można mieć...
<gasps> Można być kicią.
O nie, trzeba, żeby mieć koć...
Można być kicią. <gasps> Można być dalej kicią. Nie, ja chcę to. Poczekaj, daj mi tutaj, ten taki ki kiciowy, tak.
E, gdzie masz kicie dalej? O to? Okej.
Tak, ja muszę mieć czapkę, ja muszę mieć śmieszną czapkę.
E, I to tyle. Wiesz co, tu chyba trzeba po prostu dalej grać, żeby móc sobie zmieniać postać bardziej.
Przypuszczam, ale na razie jest całkiem w porządku. Jeżeli wystarczy nam pieniędzy na wszystko, to...
E, a, słuchawki nie możemy mieć.
O, nawet te moje, prawda?
E, co z rękawi...
Rękawiczki? Nie, żadne nie chcę.
Możesz mieć szczypce.
Nie chcę szczypców. Nie chcę szczypecków.
Okej. Buty.
E, buty jakby najzwyklejsze, mogą być te drugie za darmo.
O, te są ładne.
E, kocie, mogą być te drugie za darmo, proszę państwa.
O te?
Tak, może być.
No dobra.
Oraz okulary, pewnie, że mam okulary, tylko że... O, tak, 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 wyglądał super.
Oj, chcesz być? Dobra. E, maseczki, ale już nie można.
O, i to są te maseczki, ale nie mamy już pieniędzy niestety.
Znaczy mamy pieniądze, ale jakby...
Nie, ponieważ już wydaliśmy poprzednio.
A, bo tu nam się sumuje, okej.
Tak, dokładnie tak. A to jest coś ostatniego, czyli... A, o, poczekaj, czy jest żabowy?
Nie.
Nie, jak...
Możesz mieć skrzydła i plecak.
Ale mogę mieć plecak z tymi... O nie, dobra, mój drogi, zobaczymy.
No dobra, ale to tyle, tyle.
Jestem całkiem urocza, powiem szczerze. Zobaczymy w ogóle, na czym ta gra polega, prawda?
E, dziewięćset dwadzieścia.
Tak, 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 dokładnie.
Kupujemy.
Gaenali, dawaj.
Uwaga. G A E D A L I.
Tak, dokładnie. Play as guest? Chyba nie będziemy się rejestrować, prawda?
Rejestru... No dobra, możemy grać jako e, na razie jako ten, bez rejestracji, zobaczymy, o co w ogóle w tym chodzi.
Okej, pieniądze nam chcą dać.
Witaj w P K X D e, i oglądaj reklamy, żeby mieć bonus.
Żeby dostać ten, y, pieniądze, okej.
E, dzięki nie.
O, ale i tak dostaliśmy pieniądze.
E, I tak dostaliśmy i...
Spoko. Ej, ale jestem urocza.
To serio wygląda jak Roblox.
Przepraszam. To jest w Roblox chyba normalnie, wiesz, na telefon, tylko że, nie wiem, w innej wersji. What? Poczekaj, to, what? Co? To czy może w ogóle przejść do jakiegoś innego świata, albo...
Czekaj. Poczekaj. Dom.
E, nie, o, może.
Możemy w to kliknąć? Masz do... To jest nasz...
Tak, to jest nasz dom.
Chwilę, ja czekaj, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem.
<laughs>
Czekajcie, czy można sobie wyjść? Można sobie wyjść.
Tak.
Możemy wejść do naszego domu.
Tak. I <gasps> możemy go chyba meblować.
Okej.
Poczekaj, jakie tu są rzeczy w sklepie? Zobaczmy sobie, jakie tu są. O, zobacz, mam ten. Um, nie wiem, czy widziałeś, mam ogon.
Okay. E, gdzie?
Mam ogon, tutaj mam ogon na plecach.
A, okej. <laughs> Okay.
Taki trochę...
Namalowany.
Tak, taki trochę namalowany. Zobacz, co można kupić w sklepie.
W sklepie.
Tak, tutaj masz jakby ikonkę sklepu.
E, o tu?
O, jak drogo!
O! W sensie, no jak w to, jak w toce boce trochę. O, widzę już, co byś chciała.
Mhm, mhm.
Um, okej, okej.
<gasps> To chcę bardziej, powiem szczerze.
Okej. No to słuchajcie, jeśli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry, tylko koniecznie najpierw wytłumaczcie nam w komentarzu, o co w tej grze chodzi, bo...
Wydaje mi się, że muszą tutaj, wiesz, wiesz, jakieś tutaj nowe gry być.
No są domki.
E, o!
Ludzie sobie...
Jak można takiego balona sobie kupić?
Nie wiem.
Ja, ej, mo mogę mieć balona dla mnie?
E, dzień dobry.
Jakby ode mnie? E,
Czy można mieć pracę? Nie, można wygrać.
Okej, Crafty Lands.
Okej. E,
A, czyli to jest, poczekajcie, czy to jest gra w grze, którą trzeba znowu zainstalować kolejną grę?
I w... chyba tak, wiesz. Poczekaj, czy ci twórcy tej gry, tak, zrobili Crafty... Czy Crafty to jest Minecraft? Tylko że z tymi postaciami...
Nie wiem, to bardziej wygląda jak Roblox z Minecraftem połączony.
Ej, no to wiemy, z czego kolejny odcinek robimy.
Prawdopodobnie.
E, ale wróćmy może do naszej gry. Ja, ja, jak to zrobić? E, no dobra, ale to w takim razie wszystko wiemy. Idźmy sobie dalej.
Patrz, tam jest coś chyba do zabawy, playground, czyli...
Playground. Zobaczymy, co tam mamy. Uwaga, uwaga.
Ale tu ładnie.
Idziemy sobie tędy.
Czy można, czy można sobie kupić balona na własność?
Siup.
Ja nie mówię, że chciałabym, Iwona.
E, czy można sobie pływać?
E, można pływać, ej! O! Chillujemy.
Chillujemy. Odpo- odpoczyneczek.
Chillujemy, mordko.
Proszę bardzo.
Vibe, ale vibe. Fajnie, że mam te shorty pod spódnicą, żeby nic mi nie było widać. Ta, naprawdę się z tego ucieszyłam.
Bardzo dobrze.
Poczekaj, bo chciałam do tego kota wejść. Czy ja mogę coś z nim zrobić? Czy to jest może kogoś domek? <gasps> Dzień dobry.
E, można go obudzić.
Ale dlaczego chciałam... Miau.
Patrz, ich się budzi chyba. Właśnie trzeba dwadzieścia dwa koty obudzić.
O, poczekaj, ale możemy um, wziąć... Poczekaj, weź tutaj właśnie. No, dawaj. Informacja, o co w tym chodzi.
Informacje.
Ace, Rex? Okej, to jest jakaś pet app, czyli może mieć zwierzaka?
Można mieć... Dobra, można mieć własnego zwierzaka, tyle wiadomo.
Um,
Tu są jakieś teleporty. Patrz, tu są kolejne koty. O, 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 gro, gro, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja, ja, ja tylko, ja tylko chodzę. Mamy obudzić chyba te wszystkie zwierzaki, wiesz?
patrz, to, to właśnie to nie są koty, to są po prostu mini wersje różnych zwierzaków, ale przypuszczam, że tutaj muszą być jakieś inne minigry, prawda?
Hmm, czy to jest jakiś...
Idź tam do ludzi, bo ja widziałam, jakaś Iwona tam biega.
To chyba nie. W ogóle, y, sekundkę, bo dostaliśmy jakieś rzeczy.
Co to jest? My backpack?
E, e,
E, co, czy to jest... Czekaj, czy to jest może fajerwerek?
nie wiem. Można go odpalić? Można!
Wow, fajerwerk.
Okej.
Um, no.
Okay. E, możemy też... Aha, możemy też pisać z ludźmi.
Możemy też pogadać, jakby jest czat.
Mamy... O nie.
Jakieś te, jakieś tańce, dawaj tańce, dawaj.
Czy to jest Fortnite Dance?
Nie, po prostu...
To jest proste.
To jest ta, to jest...
Kaczuszki.
Kaczuszki, tak, dokładnie, a to nie są kaczuszki.
Tu mamy sobie coś. Czy jest Fortnite Dance? Y nie, to jest ten taki y, taniec, którego się każdy dzieciak w wieku e, powiedzmy, nie wiem, y, siedem dwanaście chciał nauczyć w pewnym momencie swojego życia.
E, to jest taki Fortnite Dance, nie? Um, jeszcze...
E, to jest Gangnam Style?
O, to jest Gangnam Style. E, to jest...
Nie wiem co.
Coś takiego. Yy, nie wiem, co to jest.
A nie ma Fortnite Dance, do widzenia. Jestem, z, jestem zawiedziony niesamowicie.
Jak to? Poczekaj, bo my wciąż musimy poszukać. Tam jest pet shop, czyli możemy sobie kupić zwierzaki jakieś.
E, dzień dobry.
Dzień dobry, ale tutaj są naprawdę urocze rzeczy.
E, czy my będziemy tak tańczyć cały czas?
E, a dlaczego nie?
Czy możemy to wyłączyć? O, proszę bardzo.
Nie. Przepraszam bardzo, bym może chciała tańczyć cały czas.
Jakbym chciał takiego, jakbym chciał takiego liska?
Przepraszam bardzo. Nie możesz takiego liska, ponieważ potrzebujesz...
Aha.
O, to jest jak Pet Simulator w Roblox, prawda?
Czyli tu mamy Pet Simulator, mamy też, jak się nazywał? Blo- Brookhaven e, w jednym i coś jeszcze prawdopodobnie.
Brookhaven. No tak.
Hej, ktoś, kto zrobił tę grę, naprawdę wiedział, co robi.
Dokładnie, ale w ogóle...
Proszę bardzo, P T osiem pięć siedem dwa, Mich- Michailo, Emilia, Anab i Livia.
Poczekaj, ale tu jest leaderboard, czyli oni w czymś robili rzeczy. Jakby prawdopodobnie to jest jakaś minigra, w której również możemy się spróbować...
Dzień dobry. Patrz, oni tutaj sobie chodzą.
Może to jest gra, w której również możemy spróbować, wiesz, się zmierzyć z nimi.
Bardzo możliwe. E, Bellatrix. Zobaczmy, poczekaj.
Oni mają te grube corgis.
A to co jest?
Oni mają te rzeczy.
E, halo? To są jakieś zakupy.
To są chyba jakieś, wiesz, tak, rzeczy, które prawdopodobnie pojawiają się co jakiś czas.
A gdzie możemy kupić sobie tego y, zwierzaczka?
Myślisz, że mamy na to pieniądze? Wydaliśmy wszystkie pieniądze na moją spódnicę. Przepraszam, na moją koszulkę.
Może, może jesteś, jesteśmy nowi, może nam dadzą.
No tak, na pewno, wi- widzę, już na pewno. Haker się z nami podzieli swoimi, swoją kasą.
Może nam... Może nam dadzą. E, dzień dobry.
Nie wierzę w to. O, poczekaj.
Hello friend, mam dla ciebie e, prezent Pet Pod.
O, jakiś prezent dla nas. Pet pod?
W środku jest... Mówiłem, że nam dadzą za darmo, mówiłem, że jesteśmy nowi. No właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Okej. Mamy swojego pet poda, czyli rzecz, która nam się jakby urodzi za jakiś czas. Hej, to jest Pet Simulator.
Obok naszego domku jest.
To nie dość, że jest podróbka Robloxa, a to jest Pet Simulator jeszcze razem.
Okulary i mnóstwo...
Um, to jest coś.
I, dobra, ale zobaczmy tego naszego peta. On się będzie dzień chyba musiał.
Tak, przypuszczam, że jeszcze nie możemy go zobaczyć, wiesz. Jeszcze potrzebuję czasu.
Tylko to jest dzień dzień, czy to jest dzień w grze?
Przypuszczam, że jest to dzień, dzień.
O!
O, proszę bardzo, w ogóle to jest jakiś ten, jakiś jeszcze telewizor był.
Sporo ludzi tutaj jest.
Nie, tam jest, zobacz, przesuń się w drugą stronę.
E, gdzie?
Jeszcze. Tutaj jest jakby miejsce docelowe, gdzie możemy przejść. Też zauważ, że mamy tutaj po lewej stronie naszego peta, który obudzi się za y, dwadzieścia cztery godziny.
Aha, dwadzieścia trzy, no dobra.
Tak, i zobacz, tam jest jakieś... Czy tam jest nasz dom po prostu zaznaczony?
Chyba tak, chyba tak, wiesz, tu się przechodzi. Tak, to jest nasz domek.
Okej, rozumiem. Poczekaj, bo to wygląda, przepraszam bardzo.
Czy to jest parkour na górze?
Tak, dokładnie to samo chciałam powiedzieć, że to wygląda jak parkour.
Czy my tam możemy wskoczyć jakoś?
Czy naprawdę chcesz próbować parkurować, jak oboje wiemy, że ja jestem beznadziejna w parkurze w Blockstarze, a ja jestem be- a ty jesteś beznadziejny w parkurze w ten?
A, a przepraszam bardzo, a tu jak... Hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 dobra. A, dobra.
Okej, na razie sobie daję radę.
Hop. Pąs. Pąs.
Jestem w szoku, kochanie. Dawaj, dajesz radę.
Okej.
Patrz, Bellatrix, kurczę, Bellatrix zaraz próbuje ten.
Pounce.
Próbuję, próbuję być pierwsza.
O, pą.
Dawaj, musimy ją pokonać.
Pounce.
Pau. Dobra.
Dawaj, pokonuj ją! To jest nasz odwieczny wróg z jakiegoś powodu teraz.
Pounce. Dobra, czekaj. Pounce. O nie! Ale starałem się.
Czoklet!
Starałem się.
Zepsułeś! O, Pet Week is here?
Uff. Y, Okej.
Co?
Cztery pety.
Okej, czyli jakby cały czas są dodawane pety do tej, em, do tej właśnie gry, no ale dobrze, z tego co widzę, jedyne co tu można robić, to przejść ten parkour, prawda?
No dobra. Póki co, ale wiesz co? Czekaj, wróćmy do naszego domku. To można na przykład kogoś odwiedzić.
Prawdopodobnie tak, zobacz, tu są y, domy innych graczy jakby pewnie na tym serwerze.
A co to jest to po środku? Czy to jest wieża obserwacyjna? Możemy tutaj wejść?
Um, tak mi się wydaje, chyba.
Spróbujmy. Co jest na górze?
Poczekaj.
Po prostu widoczek ładny.
Tak, jest to ładny widoczek.
<gasps>
I jest tutaj ten zwierzak, którego trzeba było obudzić, no tak.
E, czyli to jest cała ta gra? Te, ta P K X D?
Trochę mała, prawda?
Czy to są jeszcze jakieś dodatkowe światy? W sensie to są nasze domki, ludzie sobie mieszkają.
Tak.
Tam mamy wszystkie aktywności, czyli możemy mieć swoje zwierzaki, możemy przechodzić parkura.
Wiesz co, może to jest po prostu dla osób, które na przykład chcą się spotkać z jakimiś znajomymi po szkole i chcą też mieć różne rzeczy i sobie wchodzą tutaj i sobie gadają na czacie.
Eee, w sumie. No przede wszystkim gra jest za darmo, więc może to, to nam...
Tak, ale Roblox chyba również jest za darmo, prawda?
Hmm. No tak, tylko że no...
Więc...
Roblox jest dużo trudniejszy w obsłudze dla niektórych. Jakby tutaj odpalasz grę i wszystko masz, a w Robloxie trzeba sobie znaleźć serwer i tak dalej, i tak dalej.
Mm, przypuszczam, rzeczywiście. Mhm.
E, no ale dobra, moi drodzy, to by było tyle.
Czy tu się da coś w tej grze ina- innego robić? Ponieważ zauważ, że w momencie, kiedy nagrywaliśmy Tokę Bokę, to tak samo byliśmy tak naprawdę zdezorientowani i wiedzieliśmy, co się dzieje, nie?
No tak.
Dopiero wy nam powiedzieliście, co trzeba zrobić innego, więc...
E, właśnie, poczekaj, wróćmy do naszego domku. E, gdzieś tu ten pet nasz będzie stał obok.
Tak, tutaj on siedzi. On sobie siedzi i on się wykluje dopiero za dwadzieścia cztery godziny.
Klik, czy można go dotykać? Żeby, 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 się, żeby się szybciej wykluł.
Nie, nie można go dotykać. Myślisz, że...
Można sześć godzin ominąć poprzez reklamę albo osiemdziesiąt...
Tak. Reklamę albo przez dziewięćdziesiąt kryształów.
No to, no to nie, słuchajcie.
Wiesz co, no niestety nie można go głaskać, żeby szybciej się wykluł.
No cóż, moi drodzy, w takim razie to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, możecie w komentarzu napisać, jeśli jesteście profesjonalistami i wiecie, o co chodzi w tej grze. Możecie napisać w komentarzu, co mamy robić, jak co tu się robi, gdzie, co, jak, może są jakieś nowe w ogóle inne miejsca. A póki co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym i cześć!